Zanim puszczę wam ten film, to powiem jeszcze to, czego zapomniałem powiedzieć na nagraniu, a mianowicie tak samo jak chyba rok temu zrobiłem, w zestawieniu jedenastu największych objawień sezonu pomijamy sobie top dziesięć klasyfikacji generalnej, żeby było po prostu ciekawiej, bo wiadomo, że jest kilka takich turbo oczywistych wyborów i szkoda, żeby zapełniły one całą listę. Słuchajcie, no myślę, że dwadzieścia sześć stopni za oknem to jest najlepszy sygnał sugerujący, że najwyższy czas zamknąć już sezon filmowy na kanale Subiektywnie o Skokach i zrobimy to filmem o jedenastu największych objawieniach sezonu, także tradycyjnie ten ostatni film to będzie taki optymistyczny troszeczkę akcent po ostatnim materiale o największych przegranych. Także ruszamy, bez zbędnego przedłużania. Na miejscu jedenastym umieściłem Władimira Zografskiego i mam wrażenie, że to jest taki ciut nieoczywisty wybór, że Bułgar tak trochę po cichu osiągał te wszelkie dobre rezultaty, no ale ostatecznie dwudzieste dziewiąte miejsce w klasyfikacji generalnej, tak wysoko nigdy nie był, trzy miejsca w najlepszej dziesiątce, plus jeszcze jedno na Mistrzostwach Świata, gdzie przecież dotychczas tak bardzo mu na tej imprezie nie szło. Rok temu Zografski był totalnym niewypałem po kapitalnym lecie i obiecującym jeszcze samym początku sezonu, no ale widać, że mimo wszystko ten swój sufit przy współpracy z Grzegorzem Sobczykiem ewidentnie podniósł i idzie to w dobrą stronę. Także moje jedno życzenie jeszcze na przyszłość w związku z Zografskim to, aby zobaczyć go na podium kiedyś, takie moje małe marzenie. Miejsce dziesiąte Jason Colby. To takie trochę szczęście w nieszczęściu, dlatego że Jason tak naprawdę pół sezonu stracił przez kontuzję, no ale mm, ostatecznie nie zabrała mu ona tak naprawdę nic z formy, bo wrócił tak samo mocny jak był wcześniej, no a trzy bodajże miejsca w trzydziestce Amerykanina z rocznika dwa tysiące szóstego, który wcześniej w Pucharze Świata wystartował tylko dwa razy i były to starty, nie, były to starty niezbyt udane, no to jest coś, obok czego nie można przejść obojętnie. Naprawdę złote pokolenie to mało powiedziane u tych Amerykanów. Teraz jeszcze tylko brakuje, żeby jakiś Locher czy Klok z tej głębszej juniorskiej kadry wystrzelił i mają czwórkę, którą spokojnie będą mogli atakować medale głównych imprez za kilka lat. dziewięć Yukiya Sato wrócił, proszę Państwa, wrócił najniższy zawodnik w stawce. Yukiya Sato, człowiek, yy, który jest takim dość optymistycznym przykładem, że jednak jak nisko by zawodnik nie upadł, to czasami da się z tego dna odbić. Także w przyszłym sezonie Tomasz Pilch leci po kryształową kulę. Ale tak zupełnie serio, jak chodzi o Sato, ja już rok temu miałem wrażenie, że on zrobił jakiś progres po dramatycznym lecie dwa tysiące dwudziestego trzeciego i że nie jest tak zły, jak może się wydawać. No ale tam trochę pechowo, nie, nie załapał się do krajówki w Sapporo przez dyskwalifikację w Pucharze Kontynentalnym, więc ona tak naprawdę zakończyła mu już wtedy sezon, zniknął kompletnie z radaru.
Ale tutaj widać, że jeszcze jeden krok do przodu, dużo lepsze w ogóle prędkości na progu osiąga Yukiya. No i to wystarcza do tego, by wrócić do trzydziestki, by nawet w Vikersund zająć przecież dziewiąte miejsce, więc yy, no ogromny progres Yuki, zobaczymy, jak będzie dalej. Ja zgaduję, że pewnej bariery już nie przebije, ale mimo wszystko no to już jest bardzo przyzwoite skakanie, po prostu. osiem Markus Miller. To też jest skoczek, który trochę nam zniknął z radaru na jakiś czas, bo to była jedna z wiodących postaci wśród austriackich juniorów w dwa tysiące dwudziestym drugim, dwudziestym trzecim roku. On tam miał takie krótkie epizody w Pucharze Świata. Pamiętam, że też na Igrzyska Europejskie w Zakopanem został powołany, ale poprzedni sezon miał bardzo kiepski. No i tutaj wrócił odbudowany. Pierwszy raz tak faktycznie zadomowił się w Pucharze Świata na trochę dłużej. Oczywiście wciąż to był, oczywiście wciąż jego miejsce było tak trochę na pograniczu pierwszej i drugiej ligi ze względu na bardzo dużą konkurencję, ale jak już Miller dostawał swoje szanse, to na ogół je wykorzystywał. Kilka miejsc w górnej części tej drugiej dziesiątki. To kolejny duży austriacki talent i myślę, że w przyszłym sezonie, patrząc na to, że Hayböck skończył karierę, że, że, to, że zwolniło się jedno miejsce, Miller powinien być raczej pewniakiem do kadry A. Miejsce siódme Sakutaro Kobayashi. Ja już go sobie wypatrzyłem jakiś czas temu, pewnie osoby, które śledzą ten kanał na bieżąco, pamiętają. I no, nie było to żadne wybitne skakanie oczywiście. Sakutaro w większości konkursów, w których startował, miał problem, żeby zapunktować, ale kilka razy pokazał się z bardzo fajnej strony, jak na to, że jest to zawodnik z tak naprawdę czystą kartą. On po raz pierwszy w Pucharze Świata w skokach zaprezentował się dopiero rok temu podczas zawodów w Sapporo. Natomiast tutaj no, pokazał się przede wszystkim jako dobry lotnik. trzynaste miejsce w Vikersund, dwudzieste w Planicy. To dobre czucie powietrza zaprezentował też kibicom Willingen, gdzie raz powiało mu pod narty i po pierwszej serii był w czołowej dziesiątce, choć ostatecznie oczywiście spadł. Bardzo ciekawie poukładany zawodnik, którego ewidentnie mocną stroną jest lot. Japończycy naprawdę potrzebują takiej świeżej krwi i widać, że wreszcie coś tam się dzieje. sześć Kevin Bickner to jest jedna z absolutnie największych sensacji tego sezonu. No słuchajcie, Bicknera na pewno kojarzycie, to jest zawodnik, który w dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym roku miał kilka bardzo przyzwoitych występów, ale później no, zaliczył drastyczny regres. Ostatnie punkty zdobył w Sylwestra dwa tysiące dwudziestego roku, a w kolejnych latach no to już można było odnieść wrażenie, że on skakał po prostu rekreacyjnie, bo dwa sezony op-, dwa sezony odpuścił całkowicie, dwadzieścia dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy bodajże. Po prostu zawiesił wtedy karierę i tam tylko jako przedskoczek ewentualnie. Pamiętam, że w Lake Placid dwa tysiące dwudziestego trzeciego się pojawił. Jak już startował, to też nie były bardzo regularne występy, no to na ogół odpadał w kwalifikacjach, a tutaj chłop wchodzi, który, tak jak mówiłem, od pięciu lat nie punktował w Pucharze Świata, robi dwudzieste ósme miejsce w klasyfikacji generalnej, dziesiąte miejsce w Willingen, też kilka lokat trzynastych czy czternastych.
Bardzo ciekawa sytuacja. Ciekawe jest też to, jak znowu drastyczny zjazd zaliczył po Mistrzostwach Świata. No tutaj widziałem dużo teorii na temat tej norweskiej współpracy, że może coś tam przy sprzęcie po prostu było kombinowane, ale ja w to za bardzo nie wierzę. Nie wierzę, że sprzęt byłby w stanie tak odmienić tego zawodnika. Myślę, że tu raczej po prostu był trochę zmęczony sezonem. Tak czy inaczej jestem ciekawy, jak będą przebiegały kolejne sezony w wykonaniu Bicknera, bo powiedziałem o tym, że Amerykanie mogą mieć czwórkę do walki o najwyższe cele. No, Bickner też stary nie jest, więc gdyby wciąż progresował, no to to on może być tym uzupełnieniem składu. Dalej Valentin Foubert to jest człowiek, który przypomina mi trochę naszego Pawła Wąska sprzed dwóch lat. Bardzo solidny, równy, taki ła- skaczący ładnie technicznie. Skoczek, który co prawda nie przebija jeszcze pewnego sufitu, nie miewa jakichś odpałów do top pięć, ale zawsze można na niego liczyć. No, historia o tyle przyjemna, że przecież Francuzi też niemal całkowicie zniknęli z mapy skoków. Od dwa tysiące osiemnastego do dwudziestego czwartego roku w ogóle żaden Francuz w Pucharze Świata nie punktował. Dopiero rok temu Foubert w Willingen przy takim pojedynczym wyskoku do top trzydzieści przerwał, to, przerwał tę passę. No i tutaj y, pokazał, że nie tylko pojawił się Francuz, który może punktować, ale i Francuz, który może godnie zastąpić Savoie, który no też potrafił do, do, do czołowej dziesiątki wskakiwać. Tutaj Foubert bodajże na dwunastym miejscu w Zakopanem był najwyżej, ale no naprawdę trzymam kciuki za jego rozwój, bo to też jest bardzo młody zawodnik, dopiero dwudziestotrzyletni. To po pierwsze, a po drugie trzymam kciuki za to, że w niedalekiej przyszłości dołączą do niego takie nazwiska jak Chervet, Repellin czy przede wszystkim Enzo Milesi, który wydaje się być w tej chwili najbliżej takiego przyzwoitego poziomu na Puchar Świata. Naprawdę fajnie, że nie zmarnowało się w całości to francuskie młode pokolenie, nowe pokolenie, bo mówiło się od dawna o tym, że jest ono utalentowane, ale no, wydawało się, że tam może nie ma warunków, żeby ich odpowiednio rozwinąć. Jedna z dwóch wiodących postaci właśnie obok Valentina, czyli Mathis Contamine, nie wiem dokładnie, przepraszam, pewnie pokaleczyłem to nazwisko, ale on zakończył karierę niedawno, ale no ostatecznie wykruszył się jako jedyny. Dobra, przechodzimy dalej. Artti Aigro, także bardzo egzotyczne nam się zrobiło to zestawienie, ale to dobrze, ja mówiłem przed sezonem. Mam nadzieję, że to będzie sezon właśnie taki przełomowy dla tej egzotyki skokowej i myślę, że jak najbardziej tak było, no bo tyle, bo tyle różnych państw w, w tym finałowym konkursie w Planicy mogło wystartować, że rzeczywiście robi to wrażenie. Estończyk po pierwsze był piąty podczas konkursu w Kuusamo. To jest coś no, wielkiego dla estońskich skoków narciarskich. Wcześniej co prawda niewiele niżej był jedenaście lat temu Karel Nurmsalu w Oslo, no ale mimo wszystko piąte miejsce to jest kolejne przebicie pewnej bariery. Po drugie ponad dwieście punktów, no to też jest duża rzecz, jak sobie spojrzymy na to, że Aigro rok temu uzyskał tych punktów sześćdziesiąt sześć i to był już rekord wszechczasów dla Estonii, jeśli chodzi o Właśnie punkty zebrane przez Estończyka w jednym sezonie. No tutaj to już nie było ciłanie jakichś pojedynczych punkcików, to też było bardzo solidne skakanie na taką drugą, trzecią e, dziesiątkę. Także super, widać, że służy mu współpraca z Norwegami i oby, jak, i oby tak dalej. To też jest młody zawodnik, który jeszcze myślę, że ma przed sobą świetlaną przyszłość i myślę, że świetlaną przyszłość może nawet najbardziej z tych wszystkich egzotycznych postaci ma przed sobą Tate Frantz. Powiem wam szczerze, że są we mnie dwa wilki, bo po tym kapitalnym początku sezonu w Lillehammer, gdzie był dwukrotnie dziesiąty, ja liczyłem, że może to nawet będzie człowiek, który będzie potrafił się już gdzieś tam otrzeć o podium. Ostatecznie czas zweryfikował, że no, taki przełom drugiej i trzeciej dziesiątki również to był, to był poziom reprezentowany przez Franca, ostatecznie trzykrotnie dziesiąty. No ale mimo wszystko, no kto by jeszcze półtora roku temu powiedział, że dwudziestoletni Amerykanin Tate Frantz będzie kończył sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwadzieścia pięć na dwudziestym drugim miejscu w klasyfikacji generalnej. Miejsce drugie to jest jedyny, ale jakże ważny polski akcent w tym zestawieniu, Paweł Wąsek. I tutaj, no co tu tak naprawdę dużo mówić, ponad sześćset punktów do klasyfikacji generalnej, siedem miejsc w czołowej dziesiątce, w tym jedno podium, pierwsze, po, pierwsze podium, trzecie miejsce w Lahti i jeszcze pięć jedenastych lokat. Bardzo solidny, bardzo równy, pięknie skaczący technicznie, nowy lider naszej kadry na ten moment. Postać, której bardzo, bardzo potrzebujemy i oby współpraca z Maciejem Maciusiakiem układała mu się co najmniej tak dobrze, jak układała się z Tomasem Thurnbichlerem, bo to jest naprawdę materiał na mistrza, tak uważam, w przypadku Pawła Wąska. Tutaj nie boję się używać mocnych słów, ja nie mówię, że na pewno tak ta jego kariera się potoczy, ale potencjał ma ogromny pod każdym względem, zarówno mentalnym, ale i widać, że ta technika i to takie wyczucie własnej techniki, umiejętność poprawiania błędów ze skoku na skok, to jest coś, co super u niego funkcjonuje. No i ostatni wybór to taki wybór najbardziej oczywisty, czyli Maximilian Ortner. No też historia, słuchajcie, no rodem z jakiegoś filmu. Ktoś, kto nie śledzi pucharów kontynentalnych, powie, że skoczek absolutnie znikąd. Wcześniej tylko raz, dwa lata temu wystartował w konkursie Pucharu Świata, jeszcze jakieś tam pojedyncze występy w kwalifikacjach. W Lillehammer, gdzie stanął na podium w pierwszym konkursie, miało go nawet nie być. On wskoczył do składu w ostatniej chwili za kontuzjowanego Hubera, a ostatecznie wyskakał ponad siedemset punktów, zaliczył dwa podia właśnie w Lillehammer i później był jeszcze trzeci w Willingen. Zdobył też srebro w drużynie Mistrzostw Świata. No fantastyczny sezon. I w tym momencie skończyła mi się pamięć w telefonie. Ja coś tam jeszcze chwilę gadałem, ale szczerze mówiąc nie były to chyba rzeczy, które cokolwiek wnosiły tak merytorycznie, więc na tym koniec. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo jeszcze na koniec za ten sezon. No i tradycyjnie dajcie znać, jakie są waszym zdaniem największe objawienia sezonu, które być może tutaj się nie pojawiły.